Rosja słynie z wielu seryjnych morderców. W jednym z odcinków opowiadałem wam o Sergieju Tkaczu oraz Aleksandrze Spicisiewie. Fanom kryminalnych historii znany jest także Andrzej Czikatiło, ale są też ci mniej znani jak Łabutnik, Siwko czy Zamulin. Nie wiem dlaczego, ale przyjęło się, że najgroźniejszym i najbardziej niebezpiecznym z nich wszystkich jest właśnie Czikatiło. Prawda jest jednak taka, że Czikatiło został wyniesiony na piedestał przez media, które płaciły mu bajeczne pieniądze, aby udzielał wywiadów i opowiadał o licznych morderstwach, jakich się dopuścił. Tak naprawdę trudno jest ocenić, który z seryjnych rosyjskich, czy w ogóle seryjnych morderców był najgorszy. Po wysłuchaniu tego odcinka sami możecie wskazać w komentarzu, kogo postawilibyście na szczycie takiej listy, jeżeli taka w ogóle by powstała na moim kanale. Na pewno w czołówce, a według mnie nawet w ścisłej czołówce znalazłby się Michał Popkow. To właśnie o nim jest dzisiejszy odcinek. Michał Wiktorowicz Popkow urodził się 7 marca 1964 roku w Angarsku. To niespełna ćwierćmilionowa miejscowość w obwodzie irkuckim. Położona ponad 5000 km od Moskwy miejscowość słynęła z ogromnego ośrodka przemysłowego. Powstała tuż po wojnie, a prawa miejskie nabyła dopiero w roku 1951, a wszystko za sprawą ropy. Do dziś jest to miejsce omijane szerokim łukiem. Nie ma tam niczego, co warto byłoby odwiedzić albo zobaczyć. Jedyną rozrywką jest lokalny klub hokejowy. Jednak bardziej niż sport Angarsk rozsławił Michał Popkow, który przez wiele lat był nieuchwytnym seryjnym mordercą. Pewnie dlatego, że sam był też policjantem. Wiadomo na pewno, że pod względem liczby popełnionych zbrodni jest trzecim znanym światu seryjniakiem w historii. Wyprzedzają go tylko Luis Garavito, o którym możecie posłuchać w jednym z moich podcastów, oraz Ted Bundy. Wiadomo też, że wielu zabójstw dopuścił się podczas pełnienia służby. Proponował swoim ofiarom podwózkę radiowozem do domu, a po drodze skręcał do lasu, gdzie najpierw wykorzystywał, a później mordował wywiezione tam kobiety. Na swoje ofiary wybierał przypadkowe osoby, ale to, w jaki sposób je zabijał, zależało już tylko i wyłącznie od tego, że tak powiem, jak się prowadziły. Jeżeli to była prostytutka, okaleczał ją śrubokrętem lub bił kijem baseballowym. Gdy kobieta była uległa, strzelał do niej z broni zabezpieczonej na miejscu innego przestępstwa. Po wszystkim wracał do domu, jak gdyby nigdy nic, gdzie czekała na niego żona i córeczka. Ale zacznijmy od początku.
Pierwszy raz wilkołak, jak okrzyknęły go później media, zaatakował w 1994 roku. Od tamtej pory systematycznie odnajdowano w lesie zmasakrowane i obnażone zwłoki kobiet. Choć dowództwo milicji powoływało specjalne grupy dochodzeniowo-śledcze, to tak naprawdę nikomu nie zależało na schwytaniu sprawcy. Nikomu nawet nie chciało się łączyć tych spraw w jedną całość. To pozwoliło mordercy działać bezkarnie aż do 2000 roku. Pierwszą ofiarą odnalezioną w lesie była dwudziestokilkuletnia pracownica wodociągów. Jej ciało na obrzeżach miasta odnalazł grzybiarz. Warto w tym miejscu zaznaczyć, że Angarsk został wybudowany w miejscu, gdzie wcześniej stał gęsty las. W promieniu wielu kilometrów na próżno szukać sąsiednich miast, a jedyną drogą prowadzącą z, no i do tego miejsca jest kolej transsyberyjska. W czasach ZSRR propaganda nie mogła dopuścić do tego, aby społeczeństwo bało się wychodzić z domu, a bez wątpienia informacja o grasującym seryjnym mordercy doprowadziłaby do ogólnie panującej paniki. To w konsekwencji mogłoby mieć bezpośredni wpływ na funkcjonowanie fabryk i zakładów, które miały przynosić zyski. Dlatego wolano milczeć, a kobiety znikały nie co kilka lat, a co kilka miesięcy, a czasem co kilka tygodni. Drugą ofiarę sprawca tak bardzo zmasakrował, że podczas pogrzebu zakazano rodzinie otwierania trumny z ciałem 23-latki. Kolejne ofiary odnajdywano praktycznie w tej samej okolicy. Może 2 kilometry dzieliły miejsca ujawnienia kolejnych ciał. A i tak nikt nie zastanawiał się nad tym, że seryjnego mordercę należałoby złapać. Bo pomimo ukrywania spraw w mieście aż huczało od plotek. Znikało coraz więcej kobiet i jako że milicjantom można było nakazać milczenie, to zrozpaczone rodziny zabitych kobiet opowiadały o swoim dramacie. Pocztą pantoflową jak błyskawica informacja przeszła przez miasto. Ale ani sprawca, ani tym bardziej milicja nie zamierzała zmieniać swojego postępowania. Milicja w ogóle w tym przypadku, w tej konkretnej sprawie wykazała się szczególną ignorancją. W styczniu 1998 roku przy drodze znaleziono zmasakrowaną 15-latkę. Dziewczyna była naga, wykorzystana, zmarznięta, ale wciąż żyła. Udzielono jej pierwszej pomocy medycznej, a śledczy przesłuchali ją na okoliczność tego, co się wydarzyło. 15-latka zeznała, że gdy wracała do domu, zaczął padać gęsty śnieg. Wtedy zatrzymał się obok niej milicyjny radiowóz i milicjant zaproponował, że podwiezie ją do domu, żeby się nie przeziębiła. Dziewczyna zapamiętała szczegóły i potrafiła wskazać nawet konkretnego milicjanta, który jej to zrobił. Wskazała sierżanta Popkowa.
Ale gdy milicjant usłyszał, że sprawa dotyczy jego kolegi, zaczął wyrzucać dziewczynie, że pewnie sama się prosiła, a teraz szuka winnych. W ostateczności protokół przesłuchania zniknął, a sprawa została zamieciona pod dywan. Po sprawie tej dziewczyny została tylko lakoniczna notatka, z której wynikało, że wszystkie odnalezione do tej pory kobiety padły ofiarą gangów walczących o wpływy z nierządu. Sprawą chciał się zająć także lokalny młody prokurator. Wiedział, że dziewczyna została wykorzystana, więc zabezpieczył wymaz z narządów rozrodczych. Ale następnego dnia wysoko postawieni milicjanci odwiedzili prokuratora w jego domu i powiedzieli mu w sposób bardzo stanowczy, aby nawet nie próbował wszczynać sprawy przeciwko ich koledze, bo on jest po prostu niewinny. Sprawa wkrótce została umorzona. Popkow mógł więc działać dalej. Kilka dni później odnaleziono kolejne ciało kolejnej młodej kobiety. Michaił Wiktorowicz Popkow wybierał z reguły kobiety w wieku od 18 do maksymalnie 40 lat. Pod koniec 1998 roku zabrał ze sobą dwie nastolatki. 18 i 19-latka wracały do domu po imprezie. Na dworze było zimno, a one zwracały na siebie uwagę lekkim ubiorem. Były też pod wyraźnym wpływem alkoholu, co dało się zauważyć. Popkow wracał właśnie z pracy do domu, jak zawsze w milicyjnym mundurze, choć tym razem prywatnym samochodem. Zatrzymał się obok dziewczyn i powiedział, że zawiezie je do domu, żeby nic im się nie stało. Gdy kobiety wsiadły, samochód ruszył, ale kierowca ruszył w zupełnie innym kierunku. Pierwszą z kobiet zadźgał w samochodzie. W tym czasie druga zdołała wybiec z samochodu, ale nie uciekła zbyt daleko. Po kilkudziesięciu metrach sprawca dopadł ją. Zginęła w ten sam sposób, co jej koleżanka kilka chwil wcześniej. Popkow nie miał też skrupułów dla kobiet, które znał. Zamordował nauczycielkę swojej córki, po czym wrzucił jej ciało do bagażnika radiowozu. Był tak pewny siebie, że ciało nauczycielki podrzucił w miejsce, gdzie od kilku tygodni leżały już inne zwłoki. Następnym razem, kiedy Michaił dopuścił się podwójnego zabójstwa, zachował się niezwykle brutalnie. Jego ofiarą padły dwie sprzedawczynie domu towarowego. Obie uśmiercił śrubokrętem. Pierwszej zadał 17 ciosów, a drugiej aż 80 wymierzonych prosto w głowę. Wtedy też popełnił pierwszy poważny błąd. Podczas amoku, w którym zadawał kolejne ciosy, zgubił służbową legitymację. Gdy po kilkunastu godzinach wrócił na miejsce, z przerażeniem odkrył, że jedna z kobiet wciąż żyje, więc ją dobił.
Dopiero po 6 latach prokuratura federalna Rosji postanowiła powołać specjalną grupę, zresztą kolejną już grupę, której zadaniem było zatrzymanie seryjnego mordercy. Tym razem śledczy bardziej przyłożyli się do pracy. Przy okazji 3 miejsc ujawnienia zwłok zabezpieczono ślady bieżnika opon. Pasowały one do tych, jakich używano w radiowozach Łada. Problem jednak w tym, że w mieście takich Ład z takim kompletem opon było blisko 30 tysięcy egzemplarzy. Kolejnym bardzo ważnym odkryciem był ślad genetyczny nienależący do ofiar. W końcu Moskwa wydała polecenie, aby przesłać do głównego laboratorium ślady DNA ujawnione na miejscach zbrodni. To badanie posunęło śledztwo do przodu, ale sprawca wciąż nie był znany. Nie był, bo nie było do czego porównać tych śladów. Jedynym wnioskiem z tego działania był fakt, że na ciele co najmniej 3 kobiet odnaleziono ten sam kod genetyczny. W kręgu podejrzanych znaleźli się praktycznie wszyscy. Od przestępców seksualnych, którzy byli na wolności, aż po samych śledczych i prokuratorów pracujących nad sprawą. Każdy mógł być mordercą. Rozpoczęła się szeroko zakrojona operacja masowego zbierania DNA od wytypowanych mężczyzn. Śledczy z Moskwy nie pomijali nikogo. W pierwszej kolejności pobrano próbki od funkcjonariuszy policji oraz od osób, które w przeszłości były skazywane za przestępstwa seksualne. W ten sposób w ciągu tygodnia do moskiewskiego laboratorium trafiło grubo ponad 3000 wymazów. Na wyniki badań trzeba było czekać dość długo, ale opłacało się. Okazało się, że sprawcą serii zabójstw w Angarsku jest Michał Popkow. Jednak czynności w tej sprawie trwały tak długo, że porucznik Popkow zdążył już odejść na emeryturę. Został zatrzymany dopiero w połowie 2012 roku. Był na to przygotowany. Od razu zapowiedział śledczym, że będzie współpracował i ułatwi im pracę swoimi wyjaśnieniami. Podczas pierwszego przesłuchania narzekał, że wpadł tylko i wyłącznie dzięki postępowi w dziedzinie technik kryminalistycznych, które w przeciwieństwie do stolicy w tak oddalonych rejonach Rosji wciąż były przez starych milicjantów niechętnie stosowane. Wyznał, że jego głównym motywem była chęć oczyszczenia miasta z patologii i prostytucji. Ponoć swoich zbrodni nigdy nie planował. Zawsze działał spontanicznie i korzystał z okazji, jakie się nadarzały. O Michale Popkowie niewiele wiemy. Urodził się w 1964 i nie wyróżniał się niczym szczególnym. W szkole uczył się dobrze i nie sprawiał większych problemów. Wydawał się nawet zbyt poważny jak na swój wiek. Ojciec Popkowa pracował na miejskim cmentarzu jako grabarz. Często angażował syna w pomoc przy pogrzebach, a także w przygotowaniu ciał do ceremonii pochówku.
To jednak nie trwało długo. W końcu Michaił trafił do wojska, a po odbyciu zasadniczej służby zatrudnił się w fabryce nawozów. W wieku 22 lat ożenił się, a rok później urodziło mu się pierwsze z trójki dzieci. Aby utrzymać rodzinę, Popkow wstąpił do milicji. Pracował tam jego kolega, który wychwalał warunki oraz zarobki nieporównywalnie wyższe do tych, jakie do tej pory Michaił mógł inkasować. Niedługo później i on został stróżem prawa. Choć w dokumentacji służbowej widnieje obraz rzetelnego i pracowitego milicjanta, to przełożeni wiedzieli, że z Popkowem nie do końca jest wszystko w porządku. Pewnego dnia, bez żadnej przyczyny, wyskoczył na ulicę przed komisariatem i wystrzelał w powietrze cały magazynek z służbowego pistoletu. Jednak nikt nie wyciągnął z tego wniosków, a cała sprawa była pretekstem do żartów. Nikt nie wyciągnął konsekwencji również wtedy, kiedy Popkow zamiast patrolować ulicę w godzinach służby dorabiał w warsztacie samochodowym. Ale prawda jest taka, że nie tylko on tak robił. W tamtym czasie milicjantem po spożyciu alkoholu, wszczynającym awantury czy wyciągającym broń w miejscu publicznym nikt się zbytnio nie przejmował. Popkow z milicji odszedł na własną prośbę w 2000 roku. Było to zaskoczenie, ponieważ dopiero co dostał awans oficerski. Niedługo później zatrudnił się w firmie ochroniarskiej, a także zajął się handlem używanymi samochodami. Przez ten cały czas, pomimo wielu wad, uważany był za przykładnego ojca i męża. I faktycznie tak było. Michaił dbał o swoją rodzinę. Nigdy nie pił w obecności dzieci, nie unosił się i nie wszczynał awantur. Jego żona wiele lat po aresztowaniu nie mogła uwierzyć w jego winę. To zupełnie nie pasowało do obrazu człowieka, którego znała. Michaił Popkow został oskarżony o 23 gwałty, 22 zabójstwa i jedno usiłowanie zabójstwa. Został skazany na dożywocie, a wyrok miał odsiedzieć w łagrach za kołem polarnym. On jednak nie chciał trafić na daleką północ, dlatego postanowił przyznać się do kolejnych zbrodni. Początkowo nikt nie wierzył w jego wyjaśnienia. Uznano, że skazany wymyśla kolejne zbrodnie, aby oddalić w czasie przeprowadzkę do łagrów. Ale podczas weryfikacji jego zeznań okazało się, że mówi prawdę. Bez większego trudu wskazał miejsca, w których ukrył kolejne 60 ciał kobiet. Wskazał też miejsce ukrycia ciała milicjanta, który wpadł na jego trop w 1999 roku. Ale dla Michaiła kolejne przyznania się do winy nie miały już żadnego znaczenia. W Rosji nie obowiązuje kara śmierci, a na nim spoczywał już wyrok najwyższy, jaki mógł tylko otrzymać. Michaił Popkow szybko stał się postacią medialną. Media z całego świata biły się o możliwość przeprowadzenia wywiadu z jednym z największych zbrodniarzy. Więzień to wykorzystał. Przedstawił swoją ofertę, a telewizje płaciły mu olbrzymie pieniądze za kolejne wywiady.
Podczas jednego z takich wywiadów opowiedział o teście na śmierć i życie, jaki robił swoim ofiarom. Zadawał im szereg pytań i od odpowiedzi zależało, czy zginą. Gdy uznał, że kobieta prowadzi się dobrze, ma męża, dzieci i nie imprezuje, a na przykład wraca od chorej matki, odwoził ją do domu. Jednak gdy nabrał podejrzeń, że jest inaczej lub kobieta miała mocny makijaż lub wracała, albo co gorsza szła do klubu, wywoził ją do lasu i zabijał. W wywiadzie dla rosyjskiego magazynu Meduza powiedział, że zawsze powoływał się na Biblię. Dla niego obowiązywało prawo, które nakazywało kamienować niemoralnie prowadzące się kobiety. Chciał oczyścić miasto z grzechu. Śledczy ponad rok zbierali materiały dowodowe, aby potwierdzić wszystkie zbrodnie, do których się przyznał Popkow. Ogólnie zebrano 195 tomów akt, w tym kilkaset ekspertyz biegłych i kilka tysięcy analiz medycznych, a także kilka tysięcy przesłuchanych świadków. Michaił Popkow za zabójstwo 81 osób trafił do rosyjskiej kolonii karnej o zaostrzonym rygorze. Sprawa zakończyła się z początkiem stycznia 2015 roku. Jednak podczas analiz ustalono, że w mieście doszło do co najmniej kilkudziesięciu zaginięć młodych kobiet, których do dziś nie odnaleziono. Zatem czy Michaił Popkow powiedział już wszystko, o czym wie? A może czeka na moment, gdy media stracą nim zainteresowanie i znów przypomni sobie o kolejnych zbrodniach, jakie popełnił? Być może to wcale nie koniec tej przerażającej historii. Dziękuję Wam za kolejny wspólny odcinek na kanale Kryminalnym. Życzę Wam spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Z nowym odcinkiem wracam już za kilka dni. Do usłyszenia.